Na ostatniej lekcji było ciężko, prawda? Jeżeli jednak jesteś tutaj ze mną, to znaczy, że dałeś radę i biję Ci za to wielkie brawa. Przed nami style kolejnych elementów strony. Zaczniemy od menu nawigacyjnego. Pod naszymi stylami wpisujemy div, kratka, menu z dużych liter i otwieramy nawiasy klamrowe. Wiele atrybutów będzie się powtarzało podczas kursu. To jednak nie problem, lecz zaleta. Dzięki temu zaczniesz się oswajać z materiałem i bez problemu będziesz pisać własne style po ukończeniu kursu. Pierwszy krok? Nadanie tła. Skorzystamy z obrazka pliku menu_background.png. Po otwarciu go zobaczysz szarą poświatę, która widnieje na projekcie. Wszystkie pozostałe elementy dodamy sami. Piszemy background, myślnik, image, dwukropek, URL, nawiasy, cudzysłowy, a w środku adres docelowy, czyli images/menu_background.png. Tylko nie zapomnij o średniku. W tym przypadku nie musimy określać powtarzalności tła i tym podobnych, ponieważ nie ma możliwości, aby ono się powtórzyło. Po prostu brakuje mu na to miejsca. Czasami omijanie pewnych elementów wydaje się dziwne, jednak dzięki temu plik wynikowy jest mniejszy i czytelniejszy, gdyż zawiera tylko niezbędne atrybuty. Teraz wycentrujemy nasze łącza. Wpisujemy text, myślnik, align, dwukropek, center. Proste. Ostatnią rzeczą jest nadanie wysokości kontenerowi zgodnie z tą w pliku wymiary strona główna. Dodajemy atrybut height i wartość 62 piksele. Gotowe. To jednak nie koniec. Czas na nasze hiperłącza. Domyślasz się pewnie, jakie chwycimy. Piszemy div, kratka, menu, spacja a od znacznika hiperłącza i klamry. Tutaj będzie się działo. Pierwsza sprawa, zmiana wielkości liter nadrukowane. Nic prostszego. Do tego celu w CSS mamy atrybut text-transform, czyli transformacja tekstu. Dostępne wartości są trzy. Pierwsza to capitalize. Wykonuje za nas ciężką pracę zamiany każdej pierwszej litery każdego słowa w tekście nadrukowaną. Druga opcja lowercase, czyli zamiana wszystkich liter w tekście na małe. Ostatnia, tak, uppercase, czyli zmiana liter nadrukowane. Wpisujemy więc text, myślnik, transform, dwukropek i słowo kluczowe uppercase. Gotowe. Chciałbym tutaj zwrócić Ci uwagę na pewną rzecz. Jak widzisz, wszystkie nazwy atrybutów pochodzą z języka angielskiego. Gdyby tego było mało, pisownia niektórych z nich, jak width, height, text transform, background i tym podobnych, jest dla niektórych nieco skomplikowana. Jeżeli po zastosowaniu atrybutów w przeglądarce nie widzisz efektu, zawsze upewnij się 3 razy, że nie popełniłeś literówki przy ich wpisywaniu. To bardzo ważne. Dobrze jest również korzystać z edytorów uzupełniających składnię, dzięki czemu nie musimy wpisywać wszystkich ręcznie, lecz możemy na przykład po wpisaniu pierwszej litery wybrać z listy interesujący nas atrybut.
Po tej krótkiej dygresji i odpoczynku wracamy do naszego menu. Domyślnie wszystkie hiperłącza w języku HTML są koloru granatowego i są podkreślone, a po ich odwiedzeniu nabierają koloru fioletowego. Nasze menu posiada czarny, dlatego zmienimy to. Wpisujemy kolor przez C, dwukropek oraz kratka 000 lub po prostu black. Druga rzecz, która nam się nie podoba, to podkreślenie. Jest ono niepotrzebne. Usuńmy je. Używamy atrybutu text myślnik decoration, czyli tak jak sama nazwa mówi, dekoracja tekstu. Domyślnie hiperłącza mają w tym atrybucie wartość underline. Wartość ta jest dla nas niepożądana. Jak usunąć lub zresetować wartość w znaczniku? Nic prostszego, nadając mu wartość none. Czy to nie proste? Ok, zrobione. Kolejny krok. Wstawienie czarnej krawędzi na dole. Użyjemy atrybutu border bottom. Jak wygląda jego budowa? Jest prosta. Najpierw określamy wielkość wraz z jednostką miary, dalej styl, mamy ich kilka, dotted, dashed, solid, double, groove, grid, inset, outset. Mówiąc krótko, od wyboru do koloru. Zawsze na końcu wpisujemy kolor. Oczywiście dotyczy to wszystkich atrybutów border, zarówno top, left, right, jak i bottom, a także znacznika głównego do wszystkich razem. Nakładamy więc naszą krawędź. Wpisujemy border, myślnik, bottom, dwukropek i wpisujemy 5px, spacja, solid, spacja, kratka 000 lub black. Koniec. Na naszym wzorcu mamy jeszcze jedną krawędź, białą, jak widzisz o szerokości jednego piksela. Zastosujemy tutaj sztuczkę i nadamy krawędź tylko z prawej strony. Dlaczego? Ponieważ jeżeli nadamy ją z prawej i z lewej strony, to szerokość krawędzi będzie wynosiła 2 piksele. Przypadek ten nas nie interesuje. Wpisujemy znów border, myślnik, right, dwukropek oraz kolejno 1 piksel szerokości, typ solid, a na końcu kratka FFF lub po prostu white. Spójrzmy, co nam z tego wyszło. Wszystko pięknie, ale gdzie jest nasza krawędź w pierwszym elemencie po lewej stronie? Nic się nie stało, naprawmy to. Zróbmy to najprostszym sposobem. Chwycimy pierwsze hiperłącze w menu i dodamy mu lewy margines. Proste? To do dzieła. Wpisujemy div, kratka, menu, spacja, a, dwukropek, first, myślnik, of, myślnik, type i nawiasy klamrowe, a w nich border, myślnik, left, dwukropek, 1px, spacja, solid, spacja, kratka, fff. First of type to nic nowego. To dokładnie to samo co end of type i w nawiasie 1. Różnica jest taka, że za pomocą tego drugiego możemy chwycić dowolny element, a za pomocą pierwszego tylko pierwszy z kolei. Dodatkowo nie istnieją takie pseudoelementy jak second of type i tak dalej. Istnieje jedynie last of type, który jest używany, gdy chcemy zmienić atrybuty ostatniego elementu danego typu.
Gdy już wszystko jest jak należy, wróćmy do naszego menu. Kolejna rzecz, jaką musimy zmienić, to wielkość czcionki. Powtarzając się, wpisujemy font, myślnik, size i wartość 20 pikseli. Następnie zbliżamy hiperłącza do siebie, nadając margines lewy o wartości minus 5 pikseli. Tak, margines może przyjmować wartości ujemne i wtedy jego działanie jest odwrotne od docelowego. Wpisujemy margin, myślnik, left oraz wartość minus 5 px. Teraz już tylko wykończenie. Musimy sprawić, aby nasze hiperłącza były nieco większe i nie zlane w całość, tak jak ma to miejsce w tej chwili. Zróbmy to za pomocą atrybutu padding. Co to jest? To nic innego jak margines wewnętrzny. Jest to nieco trudno wyjaśnić, dlatego pomogę sobie obrazkiem. Na środku mamy czerwony kontener, a w nim obrazek o krawędzi zielonej. Po lewej stronie mamy ten sam kontener, jednak z ustawionym atrybutem margin po 20 pikseli w każdą stronę na znacznik IMG. Po prawej zaś stronie mamy ustawiony padding o tych samych parametrach. Nie trudno dostrzec różnicę, a jednocześnie mam nadzieję, że zobrazowało Ci to efekt działania obu atrybutów. Wracamy do menu nawigacyjnego. Wpisujemy padding oraz trzy wartości: 15px, 20px oraz 10px. Na pewno przypominasz sobie tę sekwencję z poprzedniej lekcji, gdzie tłumaczyłem, jak ona działa. Dla utrwalenia wiadomości przypomnę Ci ją. Pierwsza wartość to padding górny, druga lewy i prawy, a ostatnia to dolny. To jednak nie koniec. Został nam jeszcze do wpisania jeden atrybut. Line height. Co to jest? To wysokość linii. Dzięki niej m.in. możemy centrować tekst w pionie, co czasami nie jest możliwe za pomocą innych atrybutów. Wpisujemy więc line, myślnik height oraz wartość 72px. To wszystko w tym stylu. Sprawdźmy efekt naszych prac. Świetnie, wszystko działa jak należy. Widzę tutaj jednak dwie niedogodności. Pierwsza to fakt, że po najechaniu na hiperłącze nic się nie dzieje. To może bardzo zmylić użytkownika. Powinno się ono wtedy podświetlić na czerwono. Ale jak to zrobić? Użyjemy pseudoelementu hover, który działa w momencie najechania na dany element. Zobaczymy, jak wygląda to w praktyce. Wpisujemy div, kratka, menu, spacja a, dwukropek, hover przez samo h i nawiasy klamrowe. Mamy wybrany przez nas element. Co musimy zrobić? Zmienić kolor czcionki. Wpisujemy standardowo kolor, dwukropek i kopiujemy kolor czerwony krwisty z naszego nagłówka. Sprawdźmy efekt. Super. Nie zapomniałem jednak, że są dwie niedogodności. Jak widzisz na wzorcu, na każdej podstronie aktualny odwiedzany dział jest zaznaczony na czerwono. Niestety nie zrobimy tego tak po prostu za pomocą CSS. Wspomożemy się kodem HTML. Dzięki temu przypomnisz sobie nieco jego składnię. Zmiany nie będą wielkie, jednak dadzą zamierzony efekt. Wchodzimy w plik index, w menu szukamy hiperłącza strony głównej i w znaczniku A dodajemy atrybut class o wartości active, który będzie nam zaczerwieniał aktualny dział. To samo robimy w stopce, ponieważ tam również mamy menu, nie zapominaj o tym.
Teraz przechodzę do pozostałych trzech plików i robię dokładnie to samo, wpisując atrybut w hiperłączach odpowiednich działów. Zrobione. Teraz już tylko została nam do położenia wisienka na torcie, czyli zmiana koloru. Nic prostszego, prawda? Ukończmy nasze dzieło. Wpisujemy div, kratka, menu, spacja, a, kropka, active, ale zaraz, zaraz, kropka? To nie pomyłka. Tak samo jak używamy kratki, aby wybierać znaczniki z atrybutem ID, tak kropki używamy, aby wybierać znaczniki z atrybutem class. Nie martw się, na kolejnych lekcjach jeszcze to przećwiczymy. W utworzonych nawiasach klamrowych wpisujemy border, myślnik, bottom, dwukropek i wpisujemy 5px, spacja, solid i ten sam kolor co w przypadku menu z pseudoklasą hover, czyli krwistą czerwień. To koniec. Nie było łatwo, jednak masz już coraz więcej wiedzy. Co ważne, na pewno coraz lepiej się czujesz z arkuszami styli, bo jak widzisz, wiele elementów się powtarza. Aby Cię uspokoić, dodam, że nie musisz wszystkiego się uczyć na pamięć. Ważne, abyś miał przy sobie ściągawkę, taką jak tą z materiałów dodatkowych, czyli CSS Spreadsheet i potrafił z niej korzystać. Zapraszam Cię do następnej lekcji, gdzie popracujemy nad naszymi kontenerami części zmiennej strony.